Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus odchodził z Kafarnaum, zobaczył człowieka, który pobierał cło. Miał na imię Mateusz. Powiedział do niego: pójdź za mną. Szczęść Boże, kochani, witajcie bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie o tym, kto nas poprzedza. Zapraszam na ten odcinek. Wiecie już, kochani, z tych naszych tutaj rozważań, że ten moment powołania celnika Mateusza jest dla mnie bardzo ważnym fragmentem, dlatego że ja sobie sam wziąłem właśnie pod wpływem tej Ewangelii na bierzmowanie imię Mateusz. Mnie tak zauroczyło ta postawa. Dzisiaj, kiedy myślałem o tym tekście, to zobaczyłem jakby na nowo pewną rzecz. Jezus mówi: pójdź za mną do Niego. On oczywiście wstał i poszedł, to jest fantastyczne. Ale jeszcze fantastyczniejszy w tym wszystkim jest właśnie Jezus, który nie mówi mu idź w nieznane, w tym sensie takim, że Mateusz musiał zrobić bardzo konkretną pracę w sercu, bo musiał wyjść z tego, co go więziło, czyli tak naprawdę z tej budki celnej i nie znał innego życia. I musiał pójść gdzieś w miejsce, które było dla niego obce totalnie. Ale Jezus mówi: pójdź za mną, to znaczy, że ja będę szedł przed tobą, ja cię będę poprzedzał. Że to nie będzie tak, że będziesz sam, tylko że ja ci wyznaczę drogę. I to jest fantastyczne. Zobaczcie, że wtedy, kiedy przychodzi nam mierzyć się z różnymi naszymi słabościami, trudnościami, to nie jest tak, że jesteśmy sami. Że jeśli pójdziemy za tym głosem Boga, to On nas poprzedzi w tym wszystkim. To tak naprawdę On nam przygotuje drogę. I to jest fantastyczne, że Bóg tak bardzo troszczy się o swoje dzieci, o swoje owce, że idzie i nam przygotowuje drogę po to, żebyśmy my czuli się bezpiecznie na niej. Oczywiście to nie znaczy, że tam na tej drodze nie będzie żadnych przeciwności, że wszystko pójdzie nam tak pięknie, gładko, ale tu chodzi o to, że nie będziemy tam sami, że Bóg idzie przed nami. I to jest fantastyczna wiadomość dla nas dzisiaj. To jest dla nas dzisiaj Ewangelia, czyli dobra nowina. Przyjmij ją do swojego serca. Błogosławię Ci z serca, każdemu z Was. Trzymajcie się dzielnie. Do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce. Z Panem Bogiem.